Witajcie kochani w kolejnym filmie na kanale. Em, dzisiaj zapraszam Was na film znowu z unboxingiem, ale troszkę innym. W końcu może się ucieszą osoby, które czekają tutaj na unboxingi kosmetyczne, e, włosowe i tak dalej, ewentualnie jakieś testy kosmetyczne, bo właśnie dzisiaj o tym będzie film. E, dzisiaj zapraszam Was na unboxing pudełka, e, od polskiej firmy bingospa. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to zapraszam Was do oglądania dalej. Kilka tygodni temu odezwała się do mnie pani właśnie z, z firmy bingospa i zapytała się, czy nie chciałabym przetestować kilku produktów właśnie z tej, z ich firmy. Ja już kiedyś próbowałam kosmetyków z firmy bingospa, ale było to naprawdę wiele lat temu. Od dawna nie miałam nic z tej firmy, więc pomyślałam, że to fajna okazja, żeby wypróbować być może właśnie jakieś nowe produkty. No i właśnie dzisiaj doszła do mnie paczuszka z firmy bingospa i zaraz ją sobie razem otworzymy. Oczywiście ja już wiem, jakie produkty znalazły się w środku, a przynajmniej wiem w większości, jakie produkty znalazły się w środku, ze względu na to, że miałam możliwość je wybrać sama. Dlaczego Wam o tym wszystkim mówię? Bo chcę, żebyście wiedzieli, że cały ten filmik dzisiaj związany jest właśnie ze współpracą. I to jest dzisiejszy filmik, to tylko zapowiedź testowania tych produktów, a recenzję zbiorczą zrobię tych produktów za około miesiąc, kiedy po prostu już tych kosmetyków trochę poużywam. A teraz zobaczymy, co znalazło się w środku. E, wszystkie kosmetyki przyszły do mnie w takiej paczuszce. <laughs> Jest trochę ciężka, powiem Wam szczerze, ale już patrzymy, co jest w środku. O, e, jest tu, widzę, jedna rzecz nadprogramowa od razu, e, bo widzę, że tutaj znalazła się torba. E, ja żadnej torby takiej z bingospa na pewno nie mam, e, a torby w ogóle lubię tego typu. Zobaczcie, bardzo fajna torba. E, to jest chyba albo bawełna, chyba bawełna, tak mi się wydaje. Tutaj jest napisem bingospa, super, bardzo mi się podoba, a torby wiadomo się przydadzą. Mimo tego, że mam ich pełno, to naprawdę jakbym miała ich nawet jeszcze z pięćdziesiąt, to z pewnością by się przydały, bo wiecie, w każdej torebce torba, idziecie na zakupy czy gdziekolwiek, no to te torby się jednak przydają. I tak, pierwszą rzeczą, jaką tutaj znalazłam, jest krem czekoladowy do codziennej pielęgnacji ciała. To jest krem, zawsze zastanawiają mnie <laughs> produkty, słuchajcie, czekoladowe i ten, ta zima nadchodząca zawsze właśnie kojarzy mi się z takimi zapachami jak czekolada, jak las, z takimi rzeczami, więc pomyślałam, że to fajna opcja. Tym bardziej, że ja bardzo lubię też kosmetyki, które pachną. Otworzyłam ten krem, on wygląda tak.
I pachnie czekoladą. Znaczy, wiecie co? On nie pachnie czekoladą. On pachnie kakałem. On pachnie kakałem. <laughs> Więc pachnie ładnie. Podoba mi się. Zobaczymy. To jest balsam do ciała, kremowa czekolada do, do codziennej pielęgnacji ciała. Tak to wygląda. Kolejną rzeczą jest delikatny krem do twarzy z kolagenem. Wygląda to w ten sposób. I powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że ta butelka będzie taka duża. E, tutaj jest, nawet nie wiem ile, sto trzydzieści pięć gram, ale mam wrażenie, że tego kremu tu jest tak dużo, że nie wiem, czy sama go zużyję. Nie spodziewałam się, że będzie go aż tak dużo. Nie wiem, czy to jakoś pachnie. Zaraz zobaczę. Wiecie co, pachnie jak typowy krem. Jeśli chodzi o zapach, no to tutaj no, zapach typowego kremu. A jeśli chodzi o działanie, e, nie wiem, jestem ciekawa, jak właśnie zadziała. Byłam w ogóle bardzo ciekawa, jak działają produkty z kolagenem do twarzy. E, nigdy czegoś takiego nie miałam, więc pomyślałam, że to fajna opcja, żeby właśnie wypróbować coś z kolagenem. Kolejną rzeczą jest u, duża butelka. E, tego też się nie spodziewałam, że będzie takie duże. To jest szampon borowinowy. E, pachnie nie wiem jak. Wiecie co, tak nic nie czuję. <laughs> Chyba to odkręcę całkiem. Nie wiem, ma tak delikatny zapach, że prawie go nie wyczuwam. Nie wiem, co to jest do końca za zapach. Ale ogólnie, co tutaj jest też napisane, to zawiera dwa tysiące miligramów wyciągu z borowiny. I wiecie co, ja jak czytałam właśnie na internecie na temat borowiny i właśnie szamponu z borowiny, no to pomyślałam, że jest to, to może być całkiem dobry szampon właśnie dla mojej skóry głowy przy moim L Z S, więc stwierdziłam, że być może właśnie fajnie będzie mi to łagodziło i jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście się to tak sprawdzi. Mam nadzieję, że tak. <laughs> Mam nadzieję, że tak. A jak to będzie w rzeczywistości? No to się okaże. Tu jest coś dużego, może wezmę najpierw coś mniejszego. Ok, tu jest coś mniejszego. Płynna keratyna, sto procent zdrowe, pogrubione, gęste włosy. To jest coś takiego. I słuchajcie, nie pamiętam, czy ja to wybierałam, <laughs> ale wydaje mi się, że chyba nie. Ze względu na to, że, że ja po prostu, y, moje włosy niespecjalnie lubią się z keratyną. E, aczkolwiek może jeżeli to się jakoś dodaje, czy może jeżeli to, to jest, widzę, że to jest spray, więc jeżeli to jest spray, to, to może to jakoś inaczej będzie działało, nie wiem, ale do tej pory było tak, że moje włosy po prostu niespecjalnie lubiły się z keratyną, więc y, nie wiem, czy to rzeczywiście będzie miało jakiś ym, efekt <laughs> dla moich włosów, więc i też wydaje mi się, że ja tego produktu nie wybierałam, więc może tutaj y, to jest jakiś dodatkowy produkt, y, który dostałam, a może to jest jakiś produkt, który po prostu jest zamieniony z jakimś innym. Nie wiem, ale Dowiem się. <laughs> Dowiem się później. I jak będzie działał, też jestem ciekawa, bo mówię, no ja jednak z keratyną raczej staram się nie wybierać produktów, ze względu na to, że one właśnie mm, powodują, znaczy powodują, nic nie powodują. Właśnie jakby moje włosy kompletnie nie reagują na keratynę w żaden sposób, więc ja nie widzę żadnych efektów po prostu. No ale zobaczymy, zobaczymy. Jest, przetestuję, będę wiedziała. Kolejną rzeczą jest coś, na co bardzo czekałam, bo to jest maska z bingospa, czterdzieści składników. To jest maska przeciw wypadaniu włosów i ja, jak wybierałam tą maskę, przypomniałam sobie, że kiedyś właśnie z bingospa miałam do włosów już maskę, ale nie pamiętam w tym momencie jaką dokładnie. Nie wiem, czy to była maska drożdżowa, czy jakaś inna, właśnie też zmniejszająca wypadanie włosów. I tamta maska to był dla mnie naprawdę hit. Działała świetnie na moje włosy, fajnie je odżywiała i oczywiście faktycznie ten, to wypadanie było zmniejszone. A kiedy zobaczyłam to, zobaczyłam, że tutaj jest czterdzieści <laughs> różnych składników, ziół i tak dalej, no to pomyślałam, że to może być całkiem dobre dla moich włosów, w szczególności, że teraz, jak wiecie, zbliża się ten sezon zimowy, w zasadzie już mamy sezon zimowy, kiedy te włosy jednak zdecydowanie mocniej wypadają, więc myślę, że taka maska to, to jest idealny moment na to, żeby taką maskę właśnie przetestować, bo dzięki temu będę widziała, czy rzeczywiście ona działa. Poza tym też moje włosy dość mocno wypadają ze względu na L Z S, więc wyobraźcie sobie takie kombo, kiedy moje włosy i tak naturalnie wypadają dość mocno, plus jesienne wzmożone, czy zimowe wzmożone wypadanie, no jest tego sporo. Więc mam nadzieję, że ta maska zadziała. <laughs> Słuchajcie, następną rzeczą jest, em, to jest peeling z błotem z Morza Martwego. I to, słuchajcie, wygląda tak. <laughs> Nigdy tego nie miałam. Mam do twarzy jeszcze taką reszteczkę od Midnight Meadow, takiego, em, takiego peelingu, z tym, że do twarzy. Jeżeli chodzi o taki peeling ogólnie do ciała, to nigdy nie miałam, więc jestem bardzo ciekawa, jak to się będzie sprawdzało. Jestem też ciekawa, czy to ma jakiś zapach, czy po prostu błotka, błotka. Zapach błotka. Ale wiecie, te, te zapachy błotka mi w ogóle <laughs> nie przeszkadzają. Ale ja totalnie uwielbiam peelingi, więc dla mnie to jest świetna rzecz. Bardzo chciałam właśnie przetestować peeling z błotem z Morza Martwego, bo jestem bardzo ciekawa, jak to będzie działało. Tak jak mówię, uwielbiam peelingi, w szczególności te mocno drapiące. Jestem ciekawa właśnie, jaki ten będzie. Tutaj jeszcze mam dodatkowo koncentrat cynamonowo-kofeinowy i to jest jakiś koncentrat Slim and Strong. I słuchajcie, jestem tego mega, mega ciekawa, bo na stronie widziałam co najmniej kilka produktów właśnie z tej serii Slim and Strong i jestem bardzo ciekawa, jak to działa. Wiecie, ja wiem, że to mnie <laughs> nagle nie odchudzi o kilkadziesiąt czy kilkanaście kilogramów, ale mi nie zależy na odchudzeniu, więc jestem ciekawa, jak to się będzie sprawdzało. Oprócz tego też ciekawi mnie bardzo zapach tego, jak zawsze, więc otworzę.
Mm, pachnie cynamonem, ale delikatnie, no ładny ma zapach. Bardzo fajny. Podoba mi się. Podoba mi się zapach i w ogóle to jest taka galaretka, taki żel bardziej, to jest żel. I nie wiem tylko, czy to się, to się chyba wsmarowuje. Jak to dokładnie się używa, nie wiem, bo nie pamiętam. <laughs> Na pewno to czytałam, ale nie pamiętam, więc w tym momencie Wam nie powiem. Ale oczywiście wszystkiego dowiecie się w filmie już z pełną recenzją. O, i tu znalazłam jeszcze próbkę, bo ym, chciałam właśnie wypróbować, bo się pytałam, czy jest możliwość właśnie wypróbowania jeszcze koncentratów właśnie też z tej samej serii, natomiast to był koncentrat z kofeiną i z papryką. Byłam bardzo ciekawa, jak to będzie działało, bo z papryką na pewno będzie to też mocniejsze niż tylko z cynamonem, bo wiecie, to ostra papryka, no to, no to jednak y, będzie mocniej gdzieś tam wypalało, będzie, będzie mocniej rozgrzewało, więc byłam bardzo tego ciekawa, także jeszcze dostałam próbkę, bardzo dziękuję za próbkę e, i słuchajcie, zabieram się za testowanie. Tu już chyba nic nie mam. Nie, tu już nic nie mam. Tak więc dzisiaj chciałam Wam tylko pokazać, co znalazło się w tym pudełku od bingospa i oczywiście zapraszam Was na filmik, w którym pojawi się pełna recenzja tych produktów. A oprócz tego zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili stronę bingospa kropka e u. Tam będziecie mogli zobaczyć, jak duży wybór kosmetyków ma ta firma. Może znajdziecie też tam coś dla siebie. A ja zabieram się za testowanie. No i napiszcie mi w komentarzach też, czy znalazł się tutaj jakiś produkt, na który będziecie czekać, który spodobał Wam się, którego jesteście ciekawi. No, ja Wam powiem, że ja chyba jestem wszystkich ciekawa, <laughs> bo wszystkie dla mnie są totalną nowością, żadnego z tych produktów jeszcze nigdy nie testowałam, więc tym bardziej jestem ciekawa, jak zadziałają. Dajcie mi znać, czy będziecie czekać na jakąś recenzję konkretnego produktu z tego, co Wam pokazałam, bo jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że filmik Wam się oczywiście podobał i jeśli tak było, to zostawcie mi łapkę i zostawcie też subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby po prostu być z filmami moimi na bieżąco. Także do zobaczenia w kolejnych filmach.